Grupa Teatralna Groszki przedstawia słuchowisko na podstawie tekstu Elżbiety Gorzkiej-Kmieć pod tytułem Wróbelek.
Lubisz mnie? Szkoda, że nie umiesz mówić. Boli cię skrzydełko, ale nóżkę masz już zdrową. Nie ruszaj skrzydełkami, bo spadniesz. Gdybyś się tak nie wiercił w gniazdku, to byś nie wyleciał. Jedz, a ja ci coś ładnego namaluję. Lubię malować. Dostałem szóstkę za rysunek, który ci namalowałem. Nie ruszaj skrzydełkami, bo spadniesz, a fruwać i tak się nie nauczysz, bo jesteś okaleczony. A poza tym nie chcę być sam. Jesteś moim przyjacielem. Musisz być ze mną.
Moja córunia. Wiesz, jestem z ciebie dumna. Ile ty mi radości dajesz, dziecko. Moje kochane. Ucz się, córeczko, ucz. Żebyś chociaż ty nie przyniosła wstydu mamusi.
Mamusiu, pani prosiła, żeby ci przekazać kartkę.
O Boże, czuję. Czuję, że to kolejna uwaga na tego gamonia.
Gamoń, gamoń. Mamusiu, on mnie bije.
Ty łobuzie jeden! Do kąta! Daj mi tą kartkę. Dlaczego uderzyłeś pana od W F u piłką w głowę i nie przeprosiłeś?
To było niechcący!
A dlaczego nie przeprosiłeś?
Bo już kiedyś go przeprosiłem, a on powiedział, żebym się wypchał ze swoimi przeprosinami, bo tyle razy go już przepraszałem. Nie przeproszę go więcej.
Przeprosisz!
Nie!
Przeprosisz!
Nie przeproszę!
Ile to dziecko zdrowia mnie kosztuje? Wstydzę się ciebie! Na każdej wywiadówce słyszę pobił, opluł, zagrożony niezdaniem, najgorszy głąb w klasie. Tylko wstyd mi przynosisz. Mam ciebie dosyć!
Nieprawda! Staram się i dostałem szóstkę.
Mamusiu, on na ciebie krzyczy. Nie krzycz na mamusię.
Dostałem szóstkę i już.
Wiem z czego? Z głupiej plastyki.
Sama jesteś głupia.
Lubię plastykę i to bardzo. A ciebie nie cierpię.
A co z polskiego? Z matematyki? O, to jego zeszyt.
Dawaj, to mój zeszyt.
Mamusiu, on mnie bije!
Ty łobuzie jeden! Do grobu mnie wpędzisz. Diabeł wcielony, nie dziecko.
Nie jestem diabłem.
Jesteś taki sam jak tata.
Nieprawda.
Teraz to płaczerczek jeden. Mamusiu, on mnie bije!
O nie! Za karę umyjesz dzisiaj ubikację, zmyjesz naczynia, wyniesiesz śmieci i wyczyścisz wszystkie buty.
Ale fajnie, a ja wlezłam dzisiaj w kupę.
Nie umyję butów.
Tak? To nie dostaniesz kolacji.
To mogę nie jeść, ale butów nie umyję.
Czyści but, czyści but, szambonurek, głupi szambonurek.
Nie mów takich brzydkich słów. A ty? Sam się o to starasz. Do kąta na pół godziny, a później do roboty. Zuziu, idziemy na zakupy. Ubierz się ciepło. Pośpiesz się, kochanie.
Wiem, że nikt mnie nie kocha. Naprawdę nikt. Nie chcą się ze mną bawić, dlatego ich nie lubię i ich leję. Pokaż nóżkę. Boli cię. Ale skrzydełko już cię nie boli. Szkoda, że nie umiesz mówić. Ptaszku, kiwnij główką tylko. Tak lub nie. Jak myślisz? Naprawdę jestem taki niedobry? Proszę cię, kiwnij główką, że nie. Jesteś moim przyjacielem. Nie odlecisz ode mnie, prawda?